Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę, jak domowym sposobem zrobić pompę filtrującą do basenu dużego, mniejszego. Jaki macie, taki będzie. Do tego potrzebna będzie pompa wody. Ja mam w przypadku tego pompę taką. Do tego podłączyłem rurę w średnicy jeden chyba trzydzieści, nie pamiętam jakiej. Ale jaką macie rurę, taka będzie pasowała do pompy waszej. Na koniec rury zakładamy taki worek. Worek ten ja zdobyłem z... Yy, inaczej, to jest worek od baterii umywalkowej, którą się kupuje w sklepie. Zwykły woreczek. Zakładamy worek w ten sposób. Nie związujemy go, bo wiązania już próbowałem. To jest dzisiejszy mój wynalazek. Wiązania nie dają radę. Łapiemy to trytytą. Mocno. Następnie całość wrzucamy do wody. Oczywiście pamiętamy o dwóch rzeczach. To musi być w pozycji pionowej, żeby działała pompa. Jeśli będzie tak, nie będzie działała. Druga sprawa jest taka, że jeżeli, nie wiem, chcecie wejść do wody, coś ruszyć podczas pracy pompy, pamiętajcie, że to o tym, że przewód nie może być w żaden sposób izolowany ani nic. To ma być wszystko yy, nowe, bo inaczej cześć i czołem, spotkamy się na tamtym świecie, wiadomo. Prąd nie wybacza błędów. Nie macie pewności, użyjcie szczotki, żeby wzruszyć to wszystko. Podłączamy pompę. Spójrzcie na to, co się teraz dzieje tam. Na początku mamy dużo powietrza. Wszystko ładnie wypływa z każdej strony, widzicie? Zanurzamy to. Puszczamy te powietrze. Zostawiamy. Po dziesięciu minutach, mniej więcej jak macie wodę mniej więcej tej klarowności, to wszystko się tu zatka i balon będzie po prostu pełny, aż będzie chciał wybuchnąć. Ja, to już jest drugie czyszczenie dzisiaj. Pierwsze czyszczenie pokażę Wam, zobaczcie, co się stało. Zapraszam tutaj kamerzystę. Tak wygląda worek od zewnątrz po dziesięciu minutach. Od wewnątrz to jest zebrane z dołu. To jest po prostu, spójrzcie sami. <laughs> To ma taką moc czyszczenia, że naprawdę no, taką pompę kupicie powiedzmy za dwieście złotych, a pompę do basenu kupicie za siedemset osiemset. Kamerzysta spojrzy dodatkowo tu, ile jest jeszcze z tego mułu. To nie tylko jest piasek, ale zebrany jest muł. Oczywiście to można drugi raz ten worek wykorzystać. Zobaczcie. Takim oto sposobem, domowym pomysłem, jak wzruszyć. Bo to chodziło o to, żeby wymyślić coś, czym ruszyć muł z dołu. Tak, i brakowało mi tak, odkurzacz kosztuje około tysiąca złotych. Taki lepszy. Zwykły odkurzacz, który tam żeśmy sobie jakiś kupili za dwieście złotych, okazuje się, że nie daje rady, bo ciśnienie w wężu ogrodowym powinno być tak duże, żeby to zasysało to mikroworeczka i to trzeba było uuu, i uuu, i to bawić się z tym dobrych kilka godzin. Wrzucam to, jak jest w miejscu, gdzieś tam sobie przerzucam dalej. Niech sobie, niech sobie to pracuje. W międzyczasie wezmę kija na szczotce, szczotkę o, na kiju. Wzruszę kilka razy, niech to sobie pracuje. Za dziesięć minut wracamy, otwieramy worek, pokażę Wam, jak to wygląda. Na tą chwilę dzięki i do zobaczenia za chwilę. Witajcie w drugiej części yy, odcinka z moim wynalazkiem, jakim jest czyszczenie pompa, pompa, zbieracz, odkurzacz, nazwijcie to jak chcecie, yy, wykonany z pompy filtrującej, pompy głębinowej, rury i odkurzacza. Proszę, tak wygląda worek pełny. Wtedy mi się nie nagrał ten odcinek, nie wiem, coś się, coś się wydarzyło, chyba za gorąco, więc nagrywam go dwa tygodnie później, po, po wakacjach, woda znowu brudna, więc wrzucam, wrzucam pompę i sobie, i sobie czyszczę. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. Tak naprawdę to chodzi chyba z pięć minut, może dziesięć maksymalnie. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, tylko wyłączę go z prądu. W tym momencie kamerzysta pokaże, ile to jest komarów, w ogóle wszystkiego. Dobra, ja wróciłem. Jestem, odłączam worek zbiorczy. Wystarczy go wysunąć. Trytytkę oczywiście można go odwiązać, nie trzeba jej wyrzucać. Już na samą, na sam widok, pierwszy rzut oka widać, jaki tu jest syf w środku. Ale zaraz go otworzymy. Tylko zleci czysta woda do środka.
Taki po prostu zamiast kupywać odkurzacz, który kosztuje naprawdę z tysiąc złotych, wymyślcie to sami, bo dzisiaj nawet widziałem w sklepie, nie będę mówił w którym, za sto osiemdziesiąt złotych taką właśnie głębinową pompę zanurzeniową. Dobra, i teraz tak. Spójrz, <laughs> o matko, zobacz, dziesięć minut pracy, a w środku jest, Uuu, nawet są te latające. Dobra, niech sobie tam chodzi, ale spójrzcie. Robert, idź stąd, bo kamerzysta się boi. <laughs> O, jak widać, jest tutaj wszystko. I takich kilka prac przejdzie, kilka cyklów, tylko oczywiście wyczyścić pod pompą, pod y, szlaufem czy coś tam, wrzucić z powrotem i przestawić w inne miejsce, to albo ruszyć szczotką i będzie cacy. Także to jest, to jest, to, to jest ten odcinek, którego mi brakowało. Także dzięki, łapeczka w górę, jeżeli się pomysł podobał, odcinek się podobał, łapeczka w górę, subskrybujcie kanał. Jeśli macie jakieś pytania lub wątpliwości, piszcie śmiało.